Mając na uwadze choćby środki w wysokości około 50 milionów wydatkowanych na oświatę, czas najwyższy popatrzeć, czy gdzieś nie popełniamy błędów, czy może da się zaoszczędzić, bo chcę Państwu powiedzieć, że słyszę gdzieś tu w tle czasami, że no można zaoszczędzić tam gdzieś kilka etatów, ale po co to robić? Proszę Państwa, w obecnej dobie powinniśmy naprawdę każdą jedną złotówkę obejrzeć, przyjrzeć się, a że no, nie wszyscy się znamy, w związku z tym na tym, jak wydatkować publiczne pieniądze. W związku z tym uważam za bardzo zasadne powołanie biegłych w tym zakresie i to ci ludzie pokażą nam, w którym kierunku powinny iść nasze poczynania, gdzie powinniśmy oszczędzać i jak powinniśmy oszczędzać.